Dzień dobry Państwu, nazywam się Krzysztof Pakulski. Mamy dzisiaj 21 dzień września, środę. Zapraszam na poranny przegląd spółek. Wczorajsza sesja nie była łaskawa dla giełdowych byków. Zdecydowanym liderem były z kolei niedźwiedzie. WIG20 na zamknięciu sesji stracił 2% i znalazł się poniżej granicy 1500 punktów. Szeroki indeks WIG stracił 1,6%, indeks średnich spółek mWIG 40 1,4%, a relatywnie najmniej stracił sWIG 80. Indeks małych spółek spadał wczoraj o niecałe 0,2%. Wszystko to przy relatywnie niskich obrotach dla całej giełdy polskiej wynoszących około 700 milionów złotych. Dzisiaj oczekujemy na decyzję amerykańskiego Banku Centralnego w sprawie podwyżek stóp procentowych, kolejnej podwyżki stóp procentowych. Większość analityków szacuje, że Fed zdecyduje się na trzecią z rzędu podwyżkę o 75 punktów bazowych. Nieznacznie, bo dwie osoby wśród ankietowanych, dwoje analityków wskazuje, że ta podwyżka będzie większa i wyniesie nawet 100 punktów bazowych. Mimo wszystko nastroje na amerykańskiej giełdzie w ostatnim czasie nie są również najlepsze. Wczoraj kolejna spadkowa sesja na Wall Street, Dow Jones, S&P, a także technologiczny Nasdaq straciły około 1% na zamknięciu. W czasie wczorajszej sesji, nawet przed otwarciem tej sesji, dosyć szokująca informacja pojawiła się z niemieckiej gospodarki. Ceny producentów, indeks PPI wzrósł w sierpniu o prawie 46% rok do roku. Bardzo dużo, tym bardziej, że nawet wysokie oczekiwania analityków zakładały ten wzrost o niecałe 38%, a więc i tak te dane zostały pobite. Po drugie, szwedzki bank centralny zdecydował się o podwyżce stóp procentowych o 100 punktów bazowych. Analitycy szacowali, że ta podwyżka wyniesie 75 punktów bazowych, a więc coraz więcej banków centralnych przyjmuje bardziej jastrzębią politykę. Dzisiaj z kolei w centrum uwagi było referendum, wystąpienie Władimira Putina do narodu rosyjskiego, który między innymi ogłosił częściową mobilizację. Ma ono objąć do 300, obecnie około 300 tysięcy rezerwistów. Z tego też względu giełdy rozpoczęły dzisiejszy dzień nie najlepiej. Z kolei mocno, mocno, dosyć znacząco rosną obecnie surowce, w tym między innymi ropa naftowa. A my rozpocznijmy właśnie o spółce związanej z ropą naftową PKN Orlen, który w ramach wywiadu zapowiedział, że będzie oczywiście przeprowadzał rebranding stacji Lotos, około 100 stacji, które Orlen ma przejąć w związku z fuzją z Orlenem. I ten rebranding ma zostać przeprowadzony do stycznia 2023 roku. Lotos Orlen zapowiedział, że nie będzie zamykał żadnej przyjmowanej stacji Lotosu, nawet tych, które znajdują się względnie blisko obecnych stacji Orlenu. Spółka też zakłada, że do 2030 roku w regionie ma być przynajmniej 3,5 tysiąca stacji pod marką Orlen, z czego, co ciekawe, bardziej istotny może być rozwój za granicą niż w Polsce, bowiem do tego czasu udział zagranicznych stacji ma wzrosnąć z 37% do ponad 45%. PGE potwierdziło szacunkowe wyniki za drugi kwartał 2022 roku i m.in. zysk netto wyniósł 2 miliardy 270 milionów złotych, a EBITDA grupy prawie 3,8 miliarda złotych. Jest to wynik o 24% lepszy rok do roku. Należy tutaj jednak uwzględnić zdarzenia jednorazowe, które pozytywnie wpłynęły na wynik EBITDA na poziomie około 2,2 miliarda złotych. W analogicznym okresie zeszłego roku pozytywne zdarzenia jednorazowe miały wpływ na poziom około 900 milionów złotych in plus. Tym samym, jeżeli spojrzymy na wynik EBITDA powtarzalna dla PGE, to te dane już za drugi kwartał wypadają znacznie gorzej rok do roku, bo aż o 24% i wyniosła EBITDA powtarzalna około 1,6 miliarda złotych. Szczególnie słabo wypadł segment energetyki konwencjonalnej. W drugim kwartale był na minusie 44 miliony złotych w porównaniu do 600 milionów złotych na plusie w analogicznym okresie 2021 roku. Eurocash informuje, że negocjuje z dostawcami, którzy są zrzeszeni w ramach współpracy właśnie ze spółką. Eurocash zdaje sobie sprawę, że przedsiębiorcy odczuwają mocną presję kosztową, a także zwraca uwagę, że biznesy, z którymi współpracuje Eurocash, zazwyczaj są niskomarżowe, a w obecnych czasach ta marża dodatkowo dosyć dynamicznie maleje. Te spółki, które współpracują z Eurocashem, nie są centralnie zarządzane tak jak inne sieci dyskontowe. W związku z tym mają też m.in. mniejsze możliwości zarządzania swoimi kosztami. Eurocash chce pomóc swoim spółkom, z którymi współpracuje, wziąć je pod opiekę i zapewnić też lepsze możliwości rozwoju. I na koniec sektor energetyczny, a tak naprawdę spółki, które są energochłonne, branże energochłonne i pomoc od państwa w latach 2022-2024, która może wynieść nawet 17,4 miliarda złotych. Ponad 5 miliardów w bieżącym roku, 8,2 miliarda w roku 2023 i 4,1 miliarda złotych w roku 2024. Więcej informacji na pewno w najbliższym czasie się pojawi.
I to wszystko, co przygotowałem dla Państwa dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Proszę pamiętać, że inwestowanie na giełdzie jest zawsze związane z ryzykiem. Życzę Państwu udanego dnia i do usłyszenia.